Dzisiejszym filmem z nad jeziora Beratan rozpoczynamy kolejną serię, tym razem z najbardziej popularnej wyspy archipelago, wyspy Bali. Na pierwszy ogień bierzemy świątynię, czyli po balijsku Purę, Pura Ulun Danu Beratan. Jest to świątynia położona na skraju jeziora Beratan, przez co nazywana jest również świątynią na jeziorze. Świątynia Ulun Danu Beratan położona jest w centralnej części wyspy Bali, czyli w terenie górzystym, co sprawia, że pogoda przy świątyni jest zawsze rześka i przyjemna. Świątynia należy do 9 tak zwanych Kayangan Jagat, czyli świątyń o najbardziej spektakularnym położeniu. Inne, najbardziej popularne oprócz odwiedzanej dzisiaj świątyni to na przykład świątynia Matka Besakih, świątynia na wysokim wzgórzu Lempuyang albo świątynia na klifie Uluwatu. Świątynia ze względu na swoje specyficzne położenie stała się w ostatnim okresie ikoną folderów turystycznych z wyspy Bali, co też sprawia, że trudno jest trafić na czas, kiedy nie jest oblegana przez tłumy turystów. Świątynia nominalnie jest świątynią sziwajską i zbudowana została w roku 1633. Mimo że jest to świątynia sziwajska, poświęcona jest również głównie balijskiemu bóstwu kobiecemu Dewi Danau, czyli bogini jeziora. Wiąże się to z balijską odmianą hinduizmu Agama Tirta, czyli religia wody. Mimo iż świątynia Pura Ulun Danu Beratan jest, tak jak już wspomniałem, świątynią hinduistyczną, sziwajską, dedykowaną również bogini wody, to w ogrodzie na przedzie świątyni znajduje się jedna z ładniejszych na Bali stóp buddyjskich z piękną figurą Buddy w środku. Także również buddyści znajdą nad jeziorem Beratan kątek dla siebie.